Witam Cię ponownie, tu Agnieszka z Miło Miło. Jesteś już gotowy, gotowa na relaksację? Mam nadzieję, że tak. No to zaczynamy. Gdy leżysz wygodnie na plecach, poczuj swoje całe ciało. Poczuj, jak przylega ono do podłoża. Sprawdź, w których miejscach przylega ono do podłoża, a w których odstaje. Sprawdź też, gdzie czujesz największe napięcie w ciele. W który obszar ciała wędruje Twoja uwaga, gdy myślisz o największym napięciu. Obejmij swoją uwagą ten obszar i oddychaj w to miejsce. W wyobraźni kieruj swój oddech do tego najbardziej napiętego, być może już bolącego miejsca. Zrób jeszcze trzy oddechy w to miejsce. Wdech, wydech, wdech i wydech. Wdech i wydech. Teraz sprawdź, która część Twojego ciała jest najbardziej rozluźniona. Może są to stopy, może dłonie, może brzuch albo skóra na głowie. Na pewno jest w Twoim ciele takie miejsce, które nie jest napięte i które nie boli. Przenieś na chwilę uwagę w to miejsce. I jak to jest, gdy jakaś część ciała jest rozluźniona i swobodna? A teraz przenieś uwagę na swój oddech. Obserwuj, jak brzuch z każdym wdechem podnosi się do góry i jak opada w dół przy wydechu. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech i wydech.
A teraz przenieś uwagę do swoich stóp. Zrób wdech, napnij stopy. Wyciągnij swoje palce stóp w dół. Wstrzymaj oddech. Pozostań w napięciu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Zrób wydech i puść napięcie, rozluźnij całe ciało. Poczuj, jak twoje stopy stały się całkowicie zrelaksowane. Przenieś uwagę na łydki. Napnij je. Możesz to zrobić, dociskając pięty do podłoża i podwijając palce stóp w stronę głowy. Zrób wdech. Wstrzymaj oddech na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Puść napięcie i rozluźnij ciało. Przenieś uwagę na uda. Napnij je, ściskając kolana do siebie. Zrób wdech. Wstrzymaj oddech na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Puść całe napięcie i rozluźnij ciało jeszcze bardziej. Przenieś uwagę na pośladki. Napnij je, zrób wdech i pozostań na bezdechu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Rozluźnij pośladki. Poczuj, jak napięcie z całych nóg puściło. Twoje stopy, łydki, uda i pośladki stały się niezwykle lekkie. Teraz przenieś uwagę na dolną część pleców. Podwiń biodra do tyłu w stronę głowy, tak jakbyś chciał wypiąć pośladki do tyłu, aby zwiększyć łuk w dolnych plecach. Zrób wdech. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Puść napięcie z ciała. Pozwól plecom swobodnie opaść na podłoże.
Przenieś uwagę na brzuch. Napnij go. Poczuj, jak pępek przybliża się do kręgosłupa. Zrób wdech i pozostań na bezdechu i w napięciu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Rozluźnij brzuch i poczuj w nim swobodny przepływ oddechu. Przenieś uwagę na górną część pleców. Teraz napnij ten odcinek swojego ciała. Przybliż łopatki do siebie. Zrób wdech. Wstrzymaj oddech na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Puść napięcie i poczuj przyjemne rozluźnienie. Skup się teraz na swojej klatce piersiowej. Zrób głębszy wdech, niech powietrze ją wypełni. Poczuj, jak żebra się rozszerzają. Pozostań w napięciu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Przenieś uwagę na swoje barki. Napnij je. Możesz to zrobić, podnosząc barki i ramiona w stronę uszu. Zrób wdech. Pozostań w napięciu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Rozluźnij barki i pozwól im swobodnie opaść na podłoże. Poczuj lekkość w całym tułowiu. Wraz z oddechem swobodnie wznosi się i opada. Z każdym oddechem napięcia w tułowiu rozpuszczają się jeszcze bardziej. Przenieś uwagę na swoje ręce. Obejmij swoją świadomością obszar łokci. Zegnij ręce w łokciach, dociśnij je do boków ciała, zrób wdech i pozostań w napięciu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Z wydechem wyprostuj ręce i puść napięcie.
Przenieś uwagę na dłonie. Zaciśnij pięści, robiąc wdech. Wstrzymaj powietrze na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Robiąc wydech, rozluźnij dłonie. Twoje całe ręce są miękkie i przyjemnie rozluźnione. Teraz obejmij świadomością swoją szyję. Delikatnie podnieś głowę dosłownie na kilka milimetrów nad podłoże i skieruj brodę w kierunku mostka. Wstrzymaj oddech na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Z wydechem głowa swobodnie opada na podłoże i cały tył szyi puszcza napięcia. Skieruj uwagę na czoło. Unieś brwi do góry i weź wdech. Pozostań na bezdechu na pięć, cztery, trzy, dwa i jeden i wydech. Puść napięcie z czoła. Pozwól brwiom swobodnie opaść i powrócić do swojej naturalnej pozycji. Skieruj uwagę na oczy. Zmruż oczy, napinając mięśnie wokół nich. Zrób wdech i pozostań w napięciu przez cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Rozluźnij oczy i poczuj, jak gałki oczne swobodnie i przyjemnie spoczywają na swoim miejscu. Teraz skup się na swoim nosie. Zmarszcz nos. Zrób to tak, jak czujesz. Niech twój cały nos się napnie. Zrób wdech i pozostań na bezdechu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Rozluźnij nos.
Obejmij swoją świadomością żuchwę. Zaciśnij zęby, zrób wdech, pozostań na bezdechu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wypuść powietrze, rozluźniając jednocześnie całą szczękę i policzki. Skieruj uwagę na usta, zaciśnij wargi, zrób wdech i wstrzymaj powietrze na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Rozluźnij usta. Poczuj, jak twoja cała głowa puszcza napięcia. Oddychaj swobodnie i miarowo. Poczuj, jak powietrze swobodnie wchodzi i wychodzi przez twoje nozdrza. Z każdym oddechem twoja głowa odpuszcza, staje się ciężka i przechodzi w stan ukojenia. Całe twoje ciało. Robiąc powolny wdech, napnij wszystkie mięśnie w ciele od stóp poprzez łydki, kolana, uda, pośladki, cały tułów łącznie z klatką piersiową. Napnij też ręce i szyję. Zmruż oczy, zmarszcz nos, zaciśnij zęby, ściśnij usta. Pozostań w napięciu całego ciała i na bezdechu przez pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i wydech. Resztki napięcia z całego ciała puszczają. Oddychaj miarowo, w swoim tempie. Pozwalasz na to, aby zrelaksowała się cała głowa, szyja, barki, ręce, całe plecy i klatka piersiowa. Puszcza napięcie z brzucha, pośladków, bioder i całych nóg. Twoje stopy swobodnie opadają na boki. Oddychasz swobodnie w swoim tempie.
Ciało jest ciężkie i bezwładne, a mięśnie są w pełni rozluźnione. Pozostań w stanie pełnego rozluźnienia jeszcze przez pięć oddechów. Na zakończenie w imieniu Twojego ciała dziękuję Ci serdecznie za chwilę, jaką poświęciłeś na relaks i odprężenie. To był naprawdę dobrze spędzony czas, który naprawdę był Ci potrzebny. Twoje ciało jest Ci wdzięczne. Ty możesz być sobie wdzięczny. Zachowując ten stan odprężenia, delikatnie poruszaj palcami dłoni i stóp. Ugnij nogi w kolanach i poruszaj nimi w prawo i w lewo. Jeśli chcesz i masz na to ochotę, możesz się też przeciągnąć. Wracaj do tej relaksacji, kiedy tylko chcesz, aby poczuć odprężenie i relaks. Teraz zrób jeszcze trzy głębokie oddechy i otwórz oczy. Jeśli chcesz, możesz pomału przewrócić się na prawy bok, usiąść i wstać. Pozdrawiam Cię serdecznie i mam nadzieję, że dzięki tej relaksacji Twojemu ciału i Tobie coraz częściej będzie naprawdę miło, miło.